Hej siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dwa tysiące dwadzieścia pięć na moim kanale. No i słuchajcie, moi drodzy, przyszła zima. Zima przyszła, a ja wyglądam tak, więc warto zrobić chyba coś takiego jak skoczyć do garderoby <laughs> i się ubrać stosownie na zimę. Ej, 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 to nie jest moja postać. Ej, to jest, to nie jest moja postać. To, to nie jestem ja. To nie jestem ja, czekajcie, muszę się przero-, przerobić. Szybki temat. George, niech będzie ten. Łysy, łysy, broda, tak, nie tak, nie tak, nie tak, tak. No ogólnie jestem trochę zarośnięty, mogę wam nawet yy, pokazać. A, bo nie będę pokazywał, nie będę, bo bałagan jest ze mną. E, nie będę wam pokazywał, jak jestem zarośnięty. Strój jakiś taki, no, tak się ubierzemy, tak się ubierzemy, dobra. Niech będzie, potwierdź to. Teraz lepiej, teraz lepiej. E, I teraz co? Mamy zimę, słuchajcie, mamy zimę. No i w tą zimę wypadałoby troszeczkę podśnieżać, z tego co widzicie. Mam dla was też tę małą propozycję. Wykorzystamy sobie do tego odśnieżania pewną modyfikację. W sensie nie do tyle do odśnieżania, co do e, dostarczenia nam tutaj maszyn. Zamówimy sobie kuriera, a mianowicie Store Delivery. Jest to modyfikacja, dzięki której nie musicie zapierniczać za każdym razem do waszego sklepu. Modyfikacja Store Delivery. Jest to bardzo prosta modyfikacja w użyciu, ponieważ potrzebujemy do tego tak na dobrą sprawę do czterech klawiszy do wykorzystania, z czego dwa są zbindowane. Zbindowany jest lewy shift i lewy alt, który pokazuje wam miejsce, e, waszego triggera, gdzie chcecie sobie go przypisać. No i teraz jak sobie kliknę lewy shift, lewy alt i do tego nacisnę jeszcze S, no to mam wyznaczony punkt, gdzie chcę sobie te moje maszyny dostarczać. Czyli teraz każda ku-, zakupiona maszyna będzie pojawiała się właśnie w tym miejscu. Jak sobie kliknę R, to to się zresetuje. I teraz jak sobie przypiszę znowu na przykład S K w innym miejscu, no to te maszyny będą się pojawiały właśnie w tymże miejscu. Teraz oczywiście prezentacja, zakupimy sobie maszyny, a dokładnie no nie zakupimy może, a wypożyczymy sobie maszynę do odśnieżania, a mianowicie pług marki Samasz. On kosztuje siedem i pół tysiąca, ale ja nie będę wy-, wy-, wywalał siedem i pół koła. E, wypożycz. Wypożyczymy sobie pług Samasz i maszyny wypożyczone również pojawiają nam się właśnie w tymże miejscu. Teraz musicie pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy, że jeżeli na przykład podjedziecie do sklepu i chcielibyście sobie coś tam kupić, bo wam się na przykład zapomniało, no to te maszyny i tak i tak będą wam się pojawiały na tym miejscu, więc wtedy musielibyście zresetować i to będzie wam się pojawiało z powrotem pod sklepem. Jest to fajna modyfikacja, bo na przykład zabraknie wam, nie wiem, jedna paleta nawozu, jedna paleta ziarna do, do siewnika. No i wtedy jest mały problem, bo no musicie zapierdzielać do tego sklepu. Dlatego z tej modyfikacji możecie skorzystać. Oczywiście wszystkie jakieś tam informacje będą wam się wyświetlały w trakcie mojego gadania na ekranie. Teraz tak, no pług ma kilka oczywiście opcji. Możemy go o dziwo opuszczać i podnosić, tak. Możemy też sobie regulować to opuszczanie i podnoszenie, ale nie tylko, bo możemy sobie też tutaj na przykładzie klawiatury wam powiem, pod klawiszami K i M możemy sobie zmieniać jego kąty nachylenia. Oczywiście do odśnieżania fajnie będzie właśnie mieć taki pług, którym możemy sobie sterować i nachylać sobie te jego kąty, ponieważ wtedy będziemy mogli sobie ten śnieg odgarniać na boki, co jest bardzo przydatną <laughs> mechaniką.
E, tak na dobrą sprawę zastanawiam się, bo to jest tylko do odśnieżania e, i tam mam taką kupkę wysypanego czegoś, czego nie pamiętam co to jest. Zastanawiam się, czy to też zostanie zgarnięte przez ten pług, bo teoretycznie no powinno, bo to jest też jakiś materiał sypki czy coś w tym stylu. To jest chyba słoma. Tak, to jest słoma, ale słomy nie zgarnął, więc to też jest trochę słabe, bo moim zdaniem właśnie ten pług powinien mieć wbudowaną funkcję przegarniania dosłownie wszystkiego. Dobra, jeszcze raz przypominam, modyfikacja Story Delivery. Lewy Shift, lewy Alt plus S to wyznaczamy sobie miejsce, gdzie chcemy, żeby nam się maszyny pojawiały. Lewy Shift, lewy Alt plus R, resetujemy to miejsce i maszyny pojawiają się domyślnie ponownie w sklepie. Jeśli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, trzymajcie się do następnego, pozdrawiam, elo!